Was serdecznie, tutaj z tej strony Pou Gromid. Dzisiaj Wam przedstawię mój nowy sprzęt wędkarski na rok dwa tysiące czternasty. Stopery na żyłce stalowej. Dwa takie bryloczki. Śrut Jacksona siedemdziesiąt gram. Największy to ma jeden gram waga. Żyłka softa trzydzieści metrów zero szesnaście, czy prawie że ze cztery kilo. Moja szpula od kołowrotka. W następnym odcinku Wam pokażę. Zestaw na bata. Spławik półtora grama. Haczyk ósemeczka. Spławik Sumix dwa i pół grama. Na bata. Posiadam jeszcze dwa takie spławiki, nie będę ich tu wyciągał. Niebieski taki. Na dziś to będzie jeszcze posiadam haczyki. Wyjmiemy na przykład karpiowego. Weź tutaj. Niebieski. Posiadam również takiego złotego duże. Na dziś to wszystko. W następnym odcinku Wam pokażę mój dru- drugą część mojego sprzętu wędkarskiego. Do widzenia.